No siemanko, siemanko mistrze, z tej strony RejZEER, witam was w kolejnym odcinku z serii Noobskich Setupów. Tak jak ostatnio obiecałem, tym razem czas na Call of Duty Ghosts i nie przedłużając zbytnio wstępu, przejdźmy do tworzenia klas. Klasy raczej. I tutaj mamy uzbrojenie numer 5, które nazwijmy specjalnie jakoś fajnie ABC. Bardzo profesjonalnie, bardzo pomysłowo, bardzo unikatowo. No i cóż, twórzmy klasę od początku. Tak sobie myślałem, żeby dzisiaj tak naprawdę posiedzieć sobie w rogu z jakimś LMG, bo zawsze jak mówiłem w tej serii, że będziemy sobie kampić, sobie biegałem na pałę praktycznie połowę meczu. Także weźmiemy sobie jakiegoś fajnego LKM-a, a najlepszym LKM-em w tej grze jest M27IR. Także weźmiemy sobie go i do niego weźmiemy sobie taką piękną termowizję, tylko gdzie ona była? O, czy to jest termowizja? Tracker nie, holo nie, kok. Dobra, to jest termowizja. Tego oczywiście tłumik, żebyśmy nie byli zbytnio tak jakby widoczni na minimapie. Co do kamuflażu, to tutaj mamy naprawdę multum możliwości, bo ja mam praktycznie większość kamuflaży tych. Nie wiem, które sobie wybrać. Naprawdę. Może wezmę zioło, siła zioła, dosyć fajne kamo. No i cóż, z racji na to, że będziemy kampić, to amunicja nam zbytnio nie będzie potrzebna, bo i tak zbyt dużo rzeczy nie wbijemy. Chyba żebym sobie, nie wiem, wziął fully loaded. Wezmę sobie chyba fully loaded. Wezmę sobie tak. Co tam jeszcze można? Może dodaję sobie wezmę na podstawkę, ale będzie beka, ja pierdzielę. <laughs> O, i jeszcze mam jeden perk do wykorzystania, tylko nie wiem, jaki ten perk mógłbym wziąć. Może to, żebym szybciej nabijał skill streaki. Takie troszeczkę dziwne zestawienie, no ale dobra. Szturmy sobie weźmiemy. 3, 5, 10, będziemy sobie Helo Pilot maybe. Pójdziemy sobie, uwaga, na hardcore. Będziemy tacy chamscy, że pójdziemy sobie na hardcore. Hardcore i co tam jest? Hardcore dominacja 133 osoby. O, to jest będzie dosyć przyjemnie, powiem wam. W ogóle teraz w Call of Duty Ghosts jest free weekend. Chociaż nie, jak wy to będziecie widzieli, to ten film... Oj, ten filmik wyląduje kiedyś tam dopiero. Free weekend jeszcze zapewne skończy, jak wy będziecie widzieli ten materiał. Ale to jest mało ważne. Chciałem tylko powiedzieć, że będą straszne dupki, a przynajmniej mam taką, że będą straszne dupki. O, sorry, okej. Mapka Overlord, za którą zbytnio nie przypadam, ale na której mam Kemstrike'a. Mam chyba, tak, mam raczej. Mam. Także być może też ogarniemy sobie, pokampimy, a z racji na to, że to jest hardcore, to przeciwnicy nie będą widzieli killcama, gdzie jestem, także będzie dosyć lightowo. O, jeszcze nawet to jest początek meczu, także jest sneaky light.
Nie wiem, o co dla typa chodzi. Jest 6 versus 6. Lel, to nie jest początek meczu, fuck. Tak jak słyszycie, lektor drze ryja na całego ryja. <laughs> Mam tego złośliwego sierżanta kupionego, naprawdę dosyć spoko on jest. Chociaż Snoop Dogg chyba wydaje się być lepszy, nie wiem, po co ja to kupowałem. Dla swagu. Jakbym pobiegł tam, bym miał zdecydowanie lepszą miejscówkę. Dobra. Kurwa, setkoma mają.
Securing Alpha. Guard dog ready.
Dawaj, pieseła.
A secure. Losing A.
Czy tam wyczuwasz coś, pieseł?
SATCOM enabled. You know where to find them. Hind ready.
No i to się nazywa Professional Campa! <laughs> O, nawet SATCOM mamy, nice.
You earned it.
Są sneaky. Przyjemnie, nie powiem, przyjemnie. Gdzie oni są?
We're failing and failure is not an option. Enemy SATCOM spotted. Shit!
Gdzieś tam są. Niezbyt dużo się dzieje. Ej, ty!
Securing Charlie.
Jak tarcza chociaż słabo, powinienem zabić tego typa. Także tarcza praktycznie nic nie daje.
We lost A. Helo pilot
O, Helo Pilot, nice.
Uncle Sam wants you to get those positions. We're being friendly helo pilot active.
Co z tego, że przegramy? Mnie to nie interesuje, ani przegrana, ani wygrana. Przynajmniej nie w tej serii. Gdzie do mnie strzelasz, ty? Ale dziwnie się steruje tym gównem. Naprawdę ciężko.
Securing C.
Nikogo z tego nie zabiję, serio. Nie potrafię z tym grać. Tak totalnie. No tam jest jakiś misiek, wystawił się. Dobra.
Securing A.
Coś tam zabijamy, ale to też niezbyt dużo. Uuu.
Enemy has B.
A secure.
Powiem wam, że nawet fajny jest ten Helo Pilot. O, nawet awansowałem sobie na następny poziom, także nice, <laughs> nice. Już koniec meczu. Jeszcze bym sobie porejpił trochę.
You lost, so I lost. Do I look like a loser to you?
O, 200 do 62, co tam, że przegraliśmy, to nie jest ważne, ważne, że jest 20 do 0, oh yeah, <laughs> no fajnej kampie, muszę przyznać, fajnie mi się grało, tak strasznie bykowo, nie musiałem w ogóle się denerwować, tylko sobie posiedziałem w miejscu, zabiłem kilka typów i sobie polatałem tym Helo Pilotem. Zagrałem sobie jeszcze szybką rundkę na Team Deathmatchu, z racji na to, że ten filmik na razie trwa 6,5 minuty. To tak krótko nie może być, walniemy sobie jakiegoś szybkiego Team Deathmatcha, no i coś tam w okolicach 15 minut będzie trwał ten materiał, tak mi się wydaje, jeżeli oczywiście znajdzie na jakieś lobby na Team Deathmatchu, ale myślę, że z tym nie powinno być problemów. Także czekamy, patrzymy i czekamy. O, kolejna kamperska mapa, to nie chyba kochaj się w tym momencie. Okej. Ogarniemy coś, myślę, znowu. Ogarniemy coś. Oczywiście dysk SSD for the win, bardzo szybko mi się to wszystko wczytało ładnie, także nice. Bierzemy klasę ABC, OP, ABC.
Hardcore team deathmatch. Training is over, sweetheart. Time for battle. Friendly Trinity rocket inbound.
Kampimy sobie tutaj, oj tutaj, tutaj jest dosyć fajna kampa.
Watch him scatter and splatter.
Tutaj w ogóle Grafuch kampił w swoim materiale, to jest naprawdę bardzo zajebisty spot. Pozdro dla Grafucha. Bardzo zajebisty, no moja polszczyzna, moja składnia, nice. Okej. Tam ktoś jest, tam ktoś jest. O kurwa, to mój, o lol. Sorry dude. Ojo. Jolo, jolo. Ale przeciwnicy coś tutaj do mnie nie napływają zbytnio, ja się boję, że nic nie wbije, żadnego streaku i będę siedział tutaj cały mecz i nic nie będzie się działo, nie będę nikogo zabijał. To będzie straszne. Ale nuda, o teraz będą do mnie przybiegać, teraz ja jestem pewien, że będą do mnie przybiegać. ICU tam jest? To ja, nice. Nice, ale respawn. Dawajcie.
Guard dog ready.
Dobra, mam pieseła.
Left out the peanut butter.
Jednak coś się tam powoli dzieje. O ty chuju! Nie, dawaj pieseł, bardzo dobrze. Lol, muszę czekać na odrodzenie? Na hardkorze nie wiedziałem tego.
Jumpin' Jehoshaphat. Guard dog killed in action.
Zabili mi pieseła, o nie, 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 nie. Zniszczę ich. A to jest trochę dziwne, że ja tego typa nie słyszałem, chyba że on szedł na kuckach, wtedy to byłoby możliwe. Dlaczego nie mogłem go nie usłyszeć.
Friendly Hind incoming.
A i co, i co, i co?
You earned it.
Dostałeś. Lol ma tego niewidzialnego, tego niedziałającego na termowizję typu.
Friendly SATCOM active. It's hunting time.
Dobra. Oni teraz gdzieś tam respią się, ło, daleko. Strasznie daleko teraz tam respią się. Ale pójdę nadal w to miejsce, bo to jest dobry spot, naprawdę fajny spot do kamperki. Nikt nie będzie wybiegał stamtąd? Nope. Nuda, nuda, 6 do 1 mam tylko. Słabo. Tak to kogoś tutaj zabijać, tylko że oni tutaj się nie respią, ja właśnie chcę tutaj na tym spocie troszeczkę posiedzieć sobie jeszcze. O, come on. Czekam, czekam.
Victory is almost ours. Push harder.
No wychylenie, może sobie posiedzieć, zrobię zadanie te. Ale zmuła straszna jest, ja tak nie lubię, no ale kurde.
Guard dog ready. Bust out the peanut butter.
Dobra, masz pieseł. Czyli masz pieseł, wysyłam pieseła. Pieseł do boju! Bakugan bitwa! Coś będzie coś biegło. Oj, będzie na pewno. Kurde, to nasz. Tam ktoś jest, boję się. A, uciekaj. Dobra, nice. Ale ekscytujący komentarz i ekscytujący rozgrywka. Proszę państwa, to jest coś nieprawdopodobnego. Jak on to robi? Nie! Dawaj pieseł, dobrze, dobrze!
Friendly Oracle overhead.
Nice.
You got eyes everywhere.
A, chciałem jeszcze kilka dowalić. 12 do 2 i 20 do 0.
Hell of a win, boys. Now hit the showers.
Myślę, że nie było najgorzej, chociaż na tym Team Deathmatchu nie nawijałem nic fajnego. O, kolejny typ po serwownicy jest człowiekiem na M27, to jest dosyć często spotykany setup, bo M27, no uwierzmy, ta broń jako LMG praktycznie w ogóle nie ma recoilu, to jest naprawdę mocne, mocne LMG.
Ile ten mecz? No, 12 minut ponad trwały te dwa meczyki. Szkoda, że nie zacząłem chociażby jednego z nich od początku. No i cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zapraszam do kolejnego. Kolejny odcinek, z góry zapraszam do kolejnego. Kolejny odcinek myślę, że będzie z MW3 i do MW3 możecie mi zadawać swoje noobskie setupy. Chociaż jeszcze tam był kiedyś stary odcinek z MW3, to być może wezmę z tamtego jeszcze odcinka jakieś fajne setupy, jeżeli oczywiście będą w miarę fajne. No ale pamiętajcie, że możecie też zadawać tutaj swoje. No i cóż, trzymajcie się magistrzy. Na razie, cześć. Do widzenia.